Dzień dobry, moi drodzy, skoro obiecałem wam omówienie leksykonu, to dzisiejszym leksykon omówię. Bariery kinetyczne, tarcze, zapewniają ochronę przed atakami za pomocą akceleratorów masy. Zasada działania tarczy jest analogiczna zarówno kombinezony, też statków kosmicznych korzystają z tego samego mechanizmu. Baterie, bariery kinetyczne to ujemne pola efektu masy powstające w małym iter. Tarcze te w bezpieczny sposób odpychają małe obiekty poruszające dużymi prędkościami. Zapewnia to ochronę przed pociskami, jednocześnie pozwala właścicielowi usiąść bez odpychania krzesła. Osłona, który, osłona, którą zapewniają bariery kinetyczne, chroni przed warunkami zewnętrznymi, takimi jak zanieczyszczenie, temperatura czy promieniowanie. Broń ręczna. Ta współczesna broń piechoty korzysta z miniaturyzowanej technologii akceleratorów masy. Pociski składają się małych metalowych kul zawieszonych w polu redukującym masę i przyspieszonych dzięki sile magnetycznej wysokiej prędkości. Magazynek w amunicji to po prostu blok metalu. Wewnętrzny komputer broni oblicza trwa masę potrzebną do osiągnięcia celu, biorąc pod uwagę rozmaite czynniki, następnie odcina z bloku pocisk w odpowiednich rozmiarach. Pojedynczy pocisk może dostarczyć, pojedynczy blok może dostarczyć tysięcy pocisków, dzięki czemu amunicja nie jest już problemem podczas starcia. Zaawansowana broń posiada również złożony system namierzania, które uwzględniają warunki pogodowe i środowisko. Strzelanie w rozmaitych warunkach pogodowych jest obecnie równie skomplikowane. Jednak system namierzania nie naprowadza pocisku, ułatwia tylko żołnierzowi celowanie. Medivel. Medivel to powszechny środek medyczny. Wywołuje u pacjenta kilka efektów. Znieczula okolice rany, działa antyseptycznie oraz wspomaga krzepnięcie krwi. Medivel zaprojektowano tak, by, przy, by przywierał do ciała, dopóki nie zostanie poddany działaniu ultradźwięków. Jest odporny na wszelkiego rodzaju ciecze, głównie krew, zanieczyszczenie i gaz. Żel został stworzony z genetycznie obrabianej plazmy opatentowany przez fundację Sirta, megakorporację pracującą nad technologiami medycznymi. Medivel narusza szereg przepisów Rady dotyczących inżynierii genetycznej, stał się na tyle popularny, do tej pory nie zdecydowano się na wycofanie go z rynku. Pancerz osobisty, kombinezony bojowe służą do ochrony właściciela przed czynnikami zewnętrznymi. Wewnętrzna warstwa składa się metalowej zbroi z kinetyczną wyściółką. Miejsca wymagające dodatkowej ochrony są umocnione warstwami lekkiego ceramicznego tworzywa ablacyjnego. Zewnętrzna warstwa składa się automatycznie generowanych barier i kinetycznych. Obiekty poruszające z określoną prędkością wyzwalają energię, którą wpycha je pod warunkiem, że ogniwie zasilające znajduje się wystarczająca ilość energii. Kombinezony pancerne można uszczelnić tak, by chroniły właściciela przed ekstremalnymi temperaturami i warunkami atmosferycznymi. Standardowe wyposażenie zawiera komputer osobisty, system łączności, nawigację i sensor. Komputer jest tak zaprojektowany, by dzięki ingerencji systemem namierzania ułatwić celowanie i eliminację wrogów.
Dobra, Cytadela i rząd galaktyczny. Cytadela to starożytna stacja kosmiczna, najprawdopodobniej skonstruowana przez Protean. Od wyginięcia starych gospodarzy wiele ras decydowało się tam zamieszkać. Cytadela służy za polityczną, kulturalną i finansową stolicę galaktycznej społeczności. Większość ras ma tam ambasady w prezydium, wewnętrznym kręgu Cytadeli. Wiele pośrodku prezydium komnaty Rady Cytadeli. Sprawy Rady często mają daleko idące konsekwencje i wpływ na resztę społeczności galaktycznej. Pięć ramion znanych jako okręgi rozpościera się w prezydium. Ich wewnętrzną powierzchnią jest, jest miastem mieszkania przez miliony istot całej galaktyki. Cytadela jest praktycznie niezniszczalna. W przypadku ataku stacja może zamknąć ramiona w ten sposób solidną osłonę. Od kiedy stacja istnieje, kon konserwuje ją tajemnicza rasa znana jako opiekunowie. Rada Cytadeli. Rada to władza wykonawcza składająca się z przedstawicieli Republiki Asari, Hierarchii Turian oraz Związku Salariańskiego. Chociaż oficjalnie Rada nie ma władzy nad niezależnymi rządami poszczególnych ras, decyzje Rady mają ogromny wpływ. Żadna z ras Rady jest na tyle silna, by powstać przeciw pozostałym dwóm, a wszystkie są żywo zainteresowane kompromisem i współpracą. Każda z ras Rady posiada ogólne cechy związane z różnymi aspektami zarządzania galaktyką. Asari prowadzą władzę mediacji oraz dyplomacji. Turianie dostarczają wojsk, a Salarianie zbierają informacje oraz dane wywiadowcze. Każdy gatunek otrzymujący przywilej założenia placówki na terenie stacji staje się stowarzyszonym członkiem Rady, przyjmuje jednocześnie konwencję Cytadeli. Stowarzyszonymi członkowie mogą proponować nowe punkty obrad, jednak nie podejmują decyzji. Ludzkie przymierze systemu zostaje członkiem Cytadeli w dwa tysiące sto sześćdziesiątym piątym roku. Widma to agenci wywiadu i działań militarno-obronnych. Widma odpowiadają jedynie przed Radą Cytadeli, są elitarnymi agentami wojskowymi i posiadają kompetencje i immunitet. Mogą korzystać z wszelkich dostępnych środków, by realizować swoje cele. Działają niezależnie w niewielkich grupach. Niektórzy są empatycznymi rozjemcami rozwiązującymi problemy na drodze dyplomacji. Inni są zimnokrwistymi zabójcami, bezwzględnie rozprawiającymi się przeciwnościami. Wszyscy wykonują swoje zadania, działają często poza prawem. Funkcja widma została przyłączenie się do Rady Salarian. Przez wiele lat agenci działali w tajemnicy jako cicha broń. Dopiero po rebeliach krogańskich ich tożsamość została upubliczniona. Przydzielenie widma do zadania nie jest tak wiążącym ruchem jak wysłanie wojsk, jednak w sposób jasny do zrozumienia, że Rada jest zaniepokojona konkretną sprawą. Ludzkość i przymierze systemów. Przymierze jest niezależny ponadnarodowym rządem ludzi. Reprezentuje interes cał-, interesy całej rasy, jest odpowiedzialne za obronę ludzkich kolonii położonych poza układem społecznym, przy-, słonecznym. Przymierze powstało w wyniku fuzji różnych narodowych programów kosmicznych. Planety Sol były badane przez poszczególne nacje. Koszt kolonizacji nowego układu okazał się zbyt duży dla pojedynczych państw. Wiedząc, że kontakt z obcymi jest nieunikniony, ludzkość wykazała polityczną wolą, by wspólnie ponieść koszty współpracy w tej dziedzinie. Mimo to, aż do wojny pierwszego kontaktu przymierze było lekceważone poszczególne rządy na Ziemi. Gdy rządy poszczególnych państw były niezdecydowane w sprawie sankcji, Flota Przymierza wydarzyła jednostkę sukces. Sukces tej akcji zapewnił Przymierzu zaufanie, dzięki któremu stworzyło swój własny parlament i stało się reprezentantem ludzkości w przestrzeni Cytadeli. Obcy, nieinteligentne formy życia. Zombie. Gdy gety zajmują teren, zbierają ciała i nabijają je na metalowe pręty, które szybko wysysają z ciała wilgoć i zastępują ją masą krzemową. Po aplikacji zombie zmieniają się w bezmyślne maszyny do zabijania. Niektórzy żołnierze Przymierza nazywają te swoiste pary smoczymi zębami. Jest to nawiązanie do starego mitu. Smocze zęby i zombie przypominają posiada zostały osiągnięcie technologii getów. Nie wiadomo, czemu syntetyczna rasa chce odsysać znikomej ilości zasobów z organicznych zwłok, choć trudno zaprzeczyć przydatności bojowej powstałych w ten sposób zombie. Obcy, rasy nie wchodzące w skład Rady. Elkorowie, Elkorianie zwani czasami Elkor, Elkorami to rasa cytadeli pochodząca z Dekuny. Są to masywne stworzenia przystosowane do życia na terenie o bardzo dużej grawitacji. Naturalne otoczenie wymusiło na Elkorach powolne ruchy. Podobnie jest w przypadku ich zachowania psychiki. Elkorowie są ze spokoju i rozwagi. Mowa Elkorów jest monotonna. Zdecydowaną część komunikatów przekazują pomocą zapachu, dyskretnych ruchów i infradźwięku, które oddają semantyczne różnice wypowiedzi. Aby uniknąć nieporozumień z innymi rasami, Elkorowie pragną doprecyzować swoje intencje na poziomie mowy, niemal zawsze komunikując targające nimi emocje. Gęstość skorupy Dekunu utrudniła formowanie się gór. Na powierzchni planety dominują otwarte równiny, które prehistoryczni Elkorowie przemierzali w niewielkich grupach. Współcześnie Elkorowie wciąż preferują gołe niebo i często niespokojni podczas długich podróży kosmicznych gety. Gety to humanoidalna rasa syntetycznych form życia. Zostały stworzone przez Quarę trzysta lat temu jako tania siła robocza. Po pewnym czasie gety zaczęły wykazywać oznaki ewolucji. Świadomi ryzyka buntu Quarianie próbowali je wytępić. Gety jednak zwyciężyły. Od tamtego czasu przepisy dotyczące S I U uległy znacznemu zaostrzeniu. Świadomość getów jest wyjątkowa. Pojedyncze osoby wykazują inteligencję w podstawowym poziomie. W grupie zdolności intelektualne getów znacznie rosną. Poziom zdolności jest oczywiście uzależniony od wielu czynników. Poza ilością jednostek liczy się ich pozycje i rozmaite relacje. Umiarkowanie duży rozkład, duży oddział getów jednak w stanie osiągnąć zdolności analityczne zbliżone do istot organicznych. Przestrzeń getów znajduje się w mgławicy na krańcu ramienia Perseusza za systemami Terminusa. Hanarzy. Hanarzy to rasa językowych estetów. Wyrażają wyjątkowo precyzyjnie. Wulgarny język rani ich uczucia. Doprowadziło do powstania punktów w szkole, w którym przedstawiciele tej rasy są oduczani swoich przyzwyczajeń. Wszyscy Hanarzy mają dwa imiona. Imię twarzy jest tym, które przedstawia się publicznie. Imię duszy jest znane tylko przyjaciołom i krewnym. Hanarzy nigdy nie mówią sobie o sobie w pierwszej osobie podczas rozmowy z kimś, kogo znają tylko z imienia twarzy. Uważają to za przejaw egoizmu, dają o sobie mówią ten lub wręcz to. Rodzinna planeta Hanarów Kalie pokryta jest oceanami, znajduje się na orbicie białej gwiazdy. Ze względu na osobowość, ze względu na obecność proteańskich ruin na tym świecie, wielu Hanarów oddaje im cześć. Hanarskie mity często wspominają starszą rasę, która przekazała im darmowy kroganin. Kroganie wyewoluowali w nieprzyjaznym i okrutnym środowisku. Pożarcie przez drapieżniki było najczęściej przyczyną śmierci wśród przedstawicieli tej rasy.
No czasu wynalezienia broni palnej, wówczas statystyki zdominowały zgony wywołane postrzałami. Kiedy Kroganie zostali odkryci przez Salarian, byli prymitywną rasą, która usiłowała przetrwać nuklearną zimę. Salarianie pomogli stanąć na nogi, to przy okazji zaawansowanie technologii, a później wykorzystać ich podczas wojen Rakni. Uwolnieni od surowych warunków z rodzinnej planety, Kroganie doświadczyli pierwszej w swojej historii eksplozji demograficznej. Zaczęli kolonizować bliżej światy, nie zważając na fakt, że były zamieszkane. Rebelie krogańskie ciągnęły się przez niemal stulecie. Zakończenie z genofagią, bronią biologiczną opracowaną przez Salarian. Geofagią wywołało niemal całkowitą sterylizację Krogan. Obecnie rasa znajduje się na granicy wymarcia. Do tej pory Kroganie żyją głęboką urazę do pozostałych rozumnych ras. Opiekunowie. Kiedy Asari odkryły Cytadelę, i odkryły również opiekunów, potulną rasę, której sensem istnienia zdaje się być konserwacją urządzeń stacji. Wczesne próby podjęcia komunikacji lub badania opiekunów spełzły na niczym. Obecnie prawo zabrania przeszkadza jej pracy. Jako zupełnie nieszkodliwe istoty opiekunowie łatwo wtopili się w otoczenie, zwłaszcza że zdają być się całkowicie obojętni na inne rasy. Zależnie od tego, ile opiekunów umiera, liczba nie ulega zmianie. Nikt to nie, nie odkrył źródła pochodzenia nowych opiekunów, a niektórzy sugerują, że są oni syntetycznymi formami życia produkowanymi w niedostępnych poziomach Cytadeli. Quarianie. Quarianie opuścili rodzinny system trzy stulecia temu. Obecnie większość Quarian w flotyli pięćdziesięciu tysięcy statków rozmaitych rozmiarów. Ponieważ flota jest zdolna dla siedemnastu milionów Quarian, zasoby są ograniczone. Z tego powodu każdy dorosły Quarianin zielony pielgrzymkę opuszcza flotę i wraca dopiero gdy znajdzie coś wartościowego z punktu widzenia społeczności. Inne rasy spoglądają z góry na Quarian. Tak, takiego stanu rzeczy są dwie. Po pierwsze, Quarianie stworzyli gety. Po drugie, pielgrzymka często kończy się kradzieżą. Sprawiło to postrzeganie Quarian jako złodziei. Nieufność potęguje fakt, że Quarianie noszą maski umożliwiające oddychanie. Niektórzy są skłonni, wówczas mają one na celu ukrycie syntetycznej natury tej rasy. Wolusowie. Wolusowie to rasa członkowska Cytadeli. Posiadają własną ambasadę, są rasą zależną od Turian. Stulecia temu zostali wciągnięci pod wpływ hierarchii, oferując zdolności handlowe w zamian za ochronę militarną. Jedyna planeta Irune znajduje się daleko od swojej gwiazdy. Mimo to światem posiada atmosferę w ciśnieniu, która wiąże wystarczającą ilość ciepła, by utrzymać organizmy oparte na związkach amoniaku. Dlatego Wolusowie są kombinezony ciśnieniowe i urządzenia respiracyjne. Znana zdrowa tlenowa mieszanka powietrza jest dla nich zabójcza, zaś relatywnie niskie ciśnienie rozrywałoby ich ciało na kawałki. Kultura Wolusów jest oparta na plemionach, dozwolony jest handel niewolnikami. Taka kultura sprawia, że Wolusowie często skłaniają się ku zajęciu handlowym i gospodarczym. Wolusowie stworzyli, sporządzili akt zjednoczonej bankowości, zarządzają gospodarką Cytadeli. Sporo tego. Obcy w rasy w Radzie. Asari jako pierwszy odkryły Cytadelę. Po przybyciu Salarian zapoczątkowały Ustanowienie Rady Cytadeli. Od tego czasu Asari są jedną z największych sił politycznych w galaktyce. Asari posiadają jedną płeć. Rozmnażanie następuje jako wynik swoistej patogenezy. Podczas kopulacji potrafią dostroić swój organizm do przedstawiciela każdego gatunku niezależnie od płci. Ta zdolność doprowadziła do rozpowszechnienia wielu protek dotyczących do domniemanej rozwiązłości Asari. Asari osiągają wiek tysiąca lat. Ich życie składa się z trzech etapów. Pierwszy z nich faza dziewicza z intensywnymi poszukiwaniami nowej wiedzy. Drugi faza matrony potrzeba dobro rozpełnienia Neopatera w celu prokreacji. Trzeci faza matki wiąże najczęściej z objęciem roli nauczyciela nowych pokoleń. Salarianie są drugą rasą, która dotarła do Cytadeli. Są to ciepłokrwiste stworzenia zim-, ziemno-wodne, charakteryzujące się nadaktywnym metabolizmem. Salarianie charakteryzują dużą szybkością we wszystkich aspektach życia. Salarianie uważają pozostałe rasy za istoty powolne i intelektualne nieograniczone. Szybki metabolizm sprawia, że żyją bardzo krótko. czterdziestoletni przedstawiciele tego gatunku to prawdziwa rzadkość. Salarianie odpowiedzialni za ekspansję rasy Kroga podczas wojen Rakli, stali również za stworzeniem genofagium, broni biologicznej, za pomocą której Turianie zgubili rebelię krogańskie kilka wieków później. Salarianie słyną niezwykłe zdolności intelektualne, wykazują wyraźną skłonność do badań naukowych. Są też wybitnymi szpiegami i ich przebiegłość stała się z czasem legendarna. Turianie dołączyli do Rady Cytadeli około tysiąc dwieście lat temu. Od tamtego czasu pełnią rolę galaktycznych gwarantów pokoju. Turianie stanowią największą część sił zbrojnych Rady. Dysponują ją również najpotężniejszą flotą gwiezdną w całej galaktyce. Wraz z ekspansją Turianie połączyli swoje siły z salariańskim wywiadem wojskowym i korpusem dyplomatycznym Asari. Sprawiło to, że rządząca obecnie Turianami hierarchia rozumie, jak bardzo potrzebna jest współpraca z każdą inteligentną rasą w galaktyce. Turianie cenią dyplomację i tradycję. Sytuacja między Turianami, Turian, Turianami a ludźmi jest bardzo napięta. Taki stan rzeczy ma swoje źródło w wojnach pierwszego kontaktu z dwa tysiące sto pięćdziesiątego ósmego roku. Oficjalnie obie rasy są jednak sprzymierzeńcami i łączą je poprawne stosunki dyplomatyczne. Obcy, rasy wymarłe. Proteanie. Proteanie byli jedyną rasą w galaktyce, która opracowała technologię podróży kosmicznych. Istnieli około pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Nie wyjaśniono okolicznościach. Pozostawili po sobie liczne artefakty i ruiny. Powszechnie uważa się, że to oni zbudowali przekaźniki masy oraz cytadele, samym pośrednio umożliwili ekspansję innym rasom. Ruiny Protean można odnaleźć w całej galaktyce, są zaskakująco dobrze zachowane, biorąc pod uwagę ich wiek. Działające artefakty paleotechnologii są jednak rzadkością. Wieloletnie rabunki oczyściły miasta z cennych przedmiotów. Niektórzy badacze utrzymują, Proteanie wywarli wpływ na ewolucję młodszych ras. Dziś na planetach Anarów K S prowadzą planetę, która widać ślady bytności Protean. Posterunku obserwacyjnego Protean na Marsie się wznowiło spekulacje dotyczące przebiegu ludzkiej ewolucji. Zwolennicy tej teorii wierzą w rozmaite mitologie, są w rzeczywistości opisem spotkań z Proteanami. Rakni.
Wymarła rasa Raki stanowiła zagrożenie dla przestrzeni Cytadeli. Ponad dwa tysiące lat temu, w wyniku nierozważnego otwarcia kolejnego przekładnika masy, w galaktyce pojawiła się rasa inteligentnych insektów. Jak się okazało, Rakni nie były rasą pokojową. Galaktyka pogrążyła się w serii konfliktów znanej jako wojny Rakni. Próby negocjacji nie przyniosły skutku, nie dało się również nawiązać kontaktu z królowymi roju. Dopiero pojawienie się Krogan zakończyło wojnę Rakni. I przedstawiciele tej rasy zostali zaatakować królowe w ich leżach i odbić zajęte światy Rady. Brak chęci poddania się doprowadził do całkowitego wyginięcia rasy. Planety i inne lokacje. Feros to jedna z, z planet w układzie Attykan Beta. Dwie trzecie powierzchni pokrywają ruiny dawnego Megalopolis Protea. Od czasu zniknięcia pradawnej rasy ruiny te wielokrotnie padały łupem grabieżców. Feros uznano za świat, który nie daje perspektyw kolonizacyjnych. Jedyne źródła wody znajdują się na biegunach, które połączone są niszczejące akwedukty pamiętające czasy Protean. Gigantyczne ruiny nie dają gwarancji stabilności. Powierzchnię planety pokrywa wielometrowa warstwa gruzu, natomiast powietrze zanieczyszczone przez pył. W roku dwa tysiące sto osiemdziesiątym ósmym korporacja ExoGeni rozpoczęła procedury kolonizacyjne Feros, aby gruntownie zbadać ruiny. Pionierska placówka została założona na gruzach kondy... na górze kondygnacja kilku tkniętych grapaczy chmur. Załoga wykorzystywała wodę akweduktu oraz ogrodów hydroponicznych założonych na dachach wieżowców. Noveria to zimny, skalisty świat. Większość wody na planecie przyjmuje formę lodowców. Jest to prywatna kolonia będąca własnością holdingu Noveria Development Corporation. N D C jest sponsorowana przez dwadzieścia, ponad dwadzieścia korporacji, rządzona przez Radę Wykonawczą, reprezentuje interesy tychże firm. Inwestorzy zbudowali ultralaby w różnych odizolowanych miejscach na powierzchni Noverii. Laboratorium, które używają do prowadzenia badań na tyle trudnych bądź kontrowersyjnych, że nie można ich przeprowadzić w przestrzeni Cytadeli. W podstawie specjalnej umowy agenci wywiadu i działy militarno-obrony zachowali przywileje, jednak trudno zweryfikować, w jakim stopniu Rada Wykonawcza będzie tych ustaleń przestrzegać. Specyficzna sytuacja Noverii sprawia, że mieszkańcy kolonii są często uwikłani w tego rodzaju spiski. Systemy Terminusa położone są na krańcu trawersu attykańskiego, poza przestrzenią zarządzaną przez Radę Cytadeli i zajętą przez ludzkie przemiary systemów. Układy zamieszkane przez kilka mniejszych ras luźno ze sobą powiązane. Jedyną wspólną cechą mieszkańców jest sprzeciw wobec uznania nieraz zwierzchnictwa Rady Cytadeli. Niezależność ta ma jednak swoją cenę. Określenie Terminus przez lata stał się synonimem bezsensownego sprzeciwu. Różne rasy w tym rejonie toczą ze sobą wojnę, które ich rządy powstają i upadają. Wykorzystają dla nielegalnych działań, szczególnie piractwa i handlu niewolnikami. To jest przyroda z Terminusa atakuje świat na pobliskim trawersie attykańskim. Wypady te nie są szczególnie niebezpieczne i przyjmują najczęściej formę nieskoordynowanych ataków. Rada rzadko stosuje środki odwetowe, yy, nie chcąc ryzykować otoczenia poróżnionych obecnie ras przeciw wspólnemu wrogowi.
Statki i pojazdy. Mako to bojowy pojazd piechoty, który został zaprojektowany z myślą o fregatach sterów Przymierza. M trzydzieści pięć na tyle mały, że można go przewozić i w ładowni, szybko wysyłać na patrol po dowolnym świecie. Mako posiada wieżyczkę ze stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowym akceleratorem masy i współosiowym karabinem maszynowym, co zapewnia oddziałowi bojowemu zarówno transport, jak i wsparcie ogniowe. Ponieważ oddziały Marines muszą walczyć w każdych warunkach, Mako jest pojazdem szczelnie chronionym przed wpływem środowiska. Posiada także małe silniczki odrzutowe, które pozwalają mu poruszać się na planetoidach o niskim poziomie grawitacji. Mako jest zasilany przez wodorotlenowe ogniwo paliwowe, posiada także mały rdzeń pierwiastka zero. Rdzeń nie jest dostatecznie duży, by nie masy pojazdu, ale wystarczy, by zamortyzować upadek dużej wysokości. Rdzeń razem z silnikami odrzutowymi pozwala Mako szybko wydostać się z niebezpiecznego terenu. Technologia. Biotyka to rzadka spotykana umiejętność manipulacji polem masy przez impulsy elektryczne wysyłane przez mózg. Intensywny trening oraz chirurgicznie zaimplementowane wzmacniacze niezbędne, by biotycy mogli tworzyć pole efektu masy dostatecznie potężne do praktycznego korzystania. Siła biotycznej umiejętności różni się znacznie w zależności od jednostki. Istnieją trzy gałęzie biotyki. Telekineza wykorzystuje pola zmniejszające masę, by umożliwić lewitację, wprawianie w ruch przedmiotów. Wykorzystujące masę pola kinetyczne wykorzystywane są do blokowania lub przechwytywania obiektów. Zniekształcenie wykorzystuje szybko zmieniające pola masy, by niszczyć obiekty. Większość organicznych gatunków potrafi stać się biotykami, jak pewne ryzyko. Biotyka to wynik wystawienia płodu na działanie pierwiastka zero. Zwykle powoduje śmiertelne nowotwory złośliwe, kiedy pierwiastek reaguje z układem nerwowym płodu. Wirtualna inteligencja to zaawansowana forma interfejsu użytkownika W I, używają różnych metod symulacji neutralnej rozmowy. Interfejs głosowy i ograniczona osobowość to powszechnie przyjęte narzędzia. Chociaż W I potrafią prze-, przekonująco imitować istotę rozumną, nie są samoświadome, nie uczą się i nie podejmują niezależnych działań. W I używane są jako systemy operacyjne w komercyjnych i domowych komputerach. Istnieją również agenci W I, są to wyspecjalizowane programy. Niektóre służą jako sekretarki, filtrując połączenie i układając grafik. Inne działają jako zaawansowane wyszukiwarki, przemieszczające ekstranet w poszukiwaniu danych. Komercyjne W I w różnej wielkości osobowości można zakupić sprzedawcą oprogramowania. Hobbyści komunikatowe W I wedle osobistych upodobań. Chociaż emulowanie żywych osób jest nielegalne, często rekonstruuje się ludzi sławnych lub postacie historyczne. Omniklucz to ręczne narzędzie, które jest połączeniem komputera osobistego, stałych narzędzi diagnostycznych oraz konstrukcyjnych. Omniklucz jest wszechstronnym narzędziem służącym do optymalizacji większości standardowego sprzętu, w tym broni i pancerzy. Moduł konstrukcyjny może natomiast złożyć małe Wymiary przedmiotów składające z uzyskanego tworzywa przemysłowego, ceramiki lub lekkich stopów. Umożliwia także radzenie większości polowych, modyfikowanie większości przedmiotów oraz ponowne korzystanie z sprzętów. Omni klucze stanowił element wyposażenia żołnierzy i kolonistów. Pole efektu masy. W pojęciu pierwiastek zero może znaczyć sobie zwiększy lub zmniejszy masę obiektów wokół. Dostatnie napięcie zwiększa masę obiektu, zaś ujemne zmniejsza. Im silniejsze napięcie, tym większa różnica spadku i natężenia pole energii tworzącej efekt masy. W przestrzeni kosmicznej pola niskiej wartości umożliwiają podróże z prędkością nad światło, drogi, transport powierzchnią orbitą. Pola zwiększonej masy obiektu o sztuczną grawitację, odpychając odpady i szczątki kosmiczne statków. W przemyśle pola zmniejszonej masy umożliwiają tworzenie lekkich stopów, podczas gdy pola zwiększonej masy przyczyniają się do opracowania nowych materiałów budowlanych i pancerzy. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o informacje podstawowe z leksykonów, w następnym odcinku sobie omówimy informacje dodatkowe. Zatem do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.